Już po raz dwudziesty szósty w Zamku Książ odbywa się Festiwal Kwiatów i Sztuki. Niesamowita feria barw, mnóstwo kwiatów, cudowne kompozycje przygotowane, a jakże przez Stowarzyszenie Florystów Polskich, sprawiają, że zwiedzający naprawdę mają na czym zawiesić oko. W tym roku imprezy towarzyszące oczywiście odbywają się także tutaj podczas tych czterech dni, a do tego wszystkiego pierwsze Mistrzostwa Florystyczne Polski. Kto wygrał i co dokładnie tutaj się dzieje? Zapraszam w taką magiczną podróż do krainy kwiatów.
Grono naszych przyjaciół, naszych gości co roku się powiększa. Ja myślę, że to, co jest w tym czasie, ale myślę, że też w ciągu pozostałej części roku, no Zamek Książ zawsze jest magiczny.
Oj tak, tutaj zgadzam się w całej rozciągłości. Zamek Książ magiczny jest, a teraz chyba jeszcze bardziej. Ilość kwiatów, która <laughs> tutaj się znajduje, robi naprawdę wielkie wrażenie. Ja domyślam się, że pan też pewnie przechodzi przez te komnaty i myśli, no to jest coś.
To prawda, my mamy to szczęście, że zawsze, zanim jeszcze przyjdą nasi pierwsi goście, my pierwsi widzimy efekty prac naszych florystów. W tym roku jest ich rekordowo dużo i rekordowo dużo kwiatów i no nie ukrywam, że przejście trzydziestego kwietnia, czyli dzień przed rozpoczęciem tego naszego wydarzenia, to był jeden z najprzyjemniejszych wieczorów w tym zamku. Podpatrujemy, uczymy się, słuchamy naszych gości, rozmawiamy z florystami. Co roku mamy inny, inny temat przewodni. W tym roku zajmujemy się Orientem, ale bardzo szeroko rozumianym. W zeszłym roku mieliśmy kwiaty dla Daisy, ponieważ to był rok, rocznica jej urodzin i śmierci. Dwa lata temu świętowaliśmy Euro dwa tysiące dwanaście, więc ta tematyka jest naprawdę różna. Jeszcze nie wiemy, co będzie w przyszłym roku, bo to jest zawsze tak, że jak podsumowujemy dany rok, to siadamy wspólnie i zastanawiamy się, czym zaskoczyć naszych gości. No jest tego sporo. Ja myślę, że mamy czterysta siedem komnat, więc rozmawiamy z florystami, że jeszcze paru jesteśmy w stanie przyjąć. Rozmawiamy już o imprezach europejskich, światowych, bo myślę, że miejsce jest tego warte.
Przecudnej urody kompozycji, ale też mnóstwo emocji podczas tej imprezy. A ze mną Tomasz Max Kuczyński, Stowarzyszenie Florystów Polskich. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Tomasz, który dzisiaj e, mocno zdenerwowany chyba <laughs> i zmęczony.
No tak, zmęczony przede wszystkim, a zdenerwowany, no bo właśnie oczekujemy na, na wyniki. Wszyscy jesteśmy dobrej myśli, no ale wiadomo, szesnastu uczestników, ale jeden musi być najlepszy. Każdy z uczestników miał do wykonania pięć prac, dwie kompozycje niespodzianki, czyli z materiału, który dostarczony był przez organizatora, i trzy kompozycje, do których mogliśmy się przygotować wcześniej, czyli duże, duża praca, obiekt, widok z okien Orient, Orient Expressu, a wiązanka ślubna ślub w bursztynowej komnacie i bukiet dla księżnej Daisy. Zupełnie co innego mówi publika, a co innego mówią sędziowie. Więc ja już jako ten doświadczony weteran różnych konkursów mniej więcej wiem, jak to wygląda z punktu widzenia sędziów, więc staram się robić pracę w ten sposób, żeby niekoniecznie może podobały się publice, żeby były przede wszystkim moje, żebym ja był zgodny z tym, co robię, żebym się za to absolutnie nie wstydził, żeby był to jednak mój styl i żeby i podobały się publice, i były docenione przez sędziów.
W takim razie życzę powodzenia. Z racji naszej znajomości trzymam bardzo mocno kciuki za ciebie i już za chwilę przekonamy się, kto wygrał, za chwilę przekonamy się, czyje prace przypadły do gustu naszym surowym jurorom. Ja mam zwycięzców, słuchajcie, chodźcie tutaj do mnie. Przed chwilą się dowiedzieli zwycięzcy mistrzostw, pierwszych mistrzostw florystycznych, tutaj właśnie odbywających się w Zamku Książ. Kochani, emocje, emocje, jak się kochana cieszyłaś po prostu, to było szczęście.
Tak, zdecydowanie było to szczęście, jakie nie trafia się bardzo często w życiu i to były takie emocje niezapomniane. No po to są te konkursy, tak, żeby to przeżywać i po to się w nich startuje, żeby właśnie odczuwać takie emocje, spotykać się z ludźmi i cieszyć się po prostu kwiatami i florystyką. Trudno jest absolutnie dopasować się do, do, do sędziego, ale tak naprawdę myślę, że najważniejszą taką rzeczą jest zrobienie czegoś swojego, bo taka praca wyjdzie najlepiej.
Czasami można wywróżyć z punktów, jak się słucha poszczególnych konkurencji. To była tak nieprawdopodobna rozbieżność, więc czy bym się znalazł na trzecim, czy na drugim, to były ułamki w tej chwili punktów, tak? Więc, więc no zaskoczenie bardzo duże, ale no szczęście jeszcze większe.